Dziś oktawa uroczystości Bożego Narodzenia. Święto Maryi, która jest Theotokos, rodząca Boga, Bogorodzicą. Więc cóż znaczy imię Maryja? Jako że ona dzisiejszego dnia odgrywa przed nami bardzo ważną rolę. Z hebrajskiego mrym albo Miriam oznacza świetlista, olśniewająca, opromieniująca, a ze starogreckiego umiłowana przez Boga. Jednak ten anioł, który także i ogłasza dobrą nowinę o tym, że przyjdzie Zbawiciel tego świata, nazywa ją pełną łaski. Maryja pełna łaski. Bracia i siostry, w ten pierwszy dzień Nowego Roku Kościół tak wspaniale kierowany przez Ducha Świętego daje nam Maryję, żeby nam ukazywać drogę, jak mamy iść, jak mamy żyć. Dzisiaj w oktawę Narodzenia Pańskiego, choć całą uwagę skupiamy na Jezusie Chrystusie, bo to On jest Jeszua, On jest, jak dzisiaj został ochrzczony według prawa mojżeszowego przez obrzezanie w tamtym czasie, to tak jak dla nas dziś ten chrzest, i nazwany imieniem Bóg zbawia. Nie możemy jednak patrzeć na ośmiole, ośmiodniowe dziecko i mamy nie zauważyć. Nie da się. Taka maleńka istota potrzebuje matki. I Maryja jest tak blisko. Jakże wspaniałe jest to działanie Ducha Świętego. Gdy nadeszła pełnia czasów, posłał przez Maryję swego jedynego, ukochanego Syna, Jezusa Chrystusa. I dlatego ona, Maryja, zajmuje tak ważne miejsce w naszym katolickim życiu, że się tak wyrażę. To ona jest naszym bodaj największym błogosławieństwem w ten pierwszy dzień roku pańskiego dwa tysiące piętnastego. Dlatego zwracamy na nią uwagę, na to wielkie błogosławieństwo. Aleksander, syn Jakuba, Niemiec urodzony jeszcze w Kazachstanie, razem ze swoim rodzeństwem, a było ich też pokaźna, pokaźna liczba, bo siedmioro, nigdy nie podejmował żadnych decyzji. Nic ważnego w jego życiu się nie wydarzało, jeżeli wcześniej nie było błogosławieństwa ojcowskiego albo matczynego.
Wszystko, do czego się dotykał, jakie sprawy mogły być podejmowane, wszystko było przeprowadzane przez to błogosławieństwo. Jakby ostatnia, ostatnie upoważnienie było w rękach Ojca, który mówił: synu, błogosławię cię na to albo na inne dzieło. Tak było we wszystkim. Tak było w jego pracy, w nauce, gdzie był nazywany faszystą, no bo to Niemiec, gdy, gdy był we wojsku. Tak było, gdy się, gdy prowadził w szkole zajęcia z kultury fizycznej, gdy jeździł na różne sportowe, sportowe zawody. Wszędzie musiało być błogosławieństwo ojcowskie. Tak było. Tak było u jego przodków, tak był nauczony przez nich i oni sami to pielęgnowali. Dla nas może nie jest to tak, e, takie niewiarygodne, ale tam, gdzie do najbliższego księdza było półtora tysiąca kilometrów i możliwość spotkania księdza to była może raz w roku. Być na mszy świętej graniczyło praktycznie z cudem. Trzymali się właśnie tego błogosławieństwa. Błogosławieństwa rodziców. Dobrze się układało, dlatego że na początku lat dziewięćdziesiątych po upadku berlińskiego muru Niemcy ściągnęli wszystkich, którzy chcieli wrócić do, do Heimatu, jak to było powiedziane. Także wróciła rodzina Aleksandra z rodzicami. Najpierw on przyjechał, przygotowywał miejsce, przygotowywał także i możliwość do pracy, bo mieli zapewnione tylko te minimalne, minimalne socjalne uposażenie, ale, ale młodzi ludzie, dwudziestopięcio-trzydziestoletni, chcieli czegoś więcej. Rozwijali swoje jakieś, jakiś, jakiś biznes i gdy przyprowadzili całą swoją rodzinę do Niemiec, jego wspólnicy okradli go ze wszystkiego. Zabrali mu absolutnie wszystko. Ci z Kazachstanu, z którymi on tak współpracował. W złości, w nienawiści, we wszystkich negatywnych uczuciach rozerwę na strzępy. A mógł, mogę wam to zaświadczyć. W takiej sytuacji i w, z takimi siłami, które w nim były, on mógłby to uczynić. Ojciec mówi: synu, po moim trupie nie dam ci nigdy takiego błogosławieństwa. Moi drodzy, Nie to zatrzymało Aleksandra. Nie dam ci mojego błogosławieństwa. Nie pobłogosławię ci na takie zło, na to, żebyś zniszczył swoją duszę, na to, żebyś zniszczył to, do czego dzisiaj doszedłeś. To są tylko pieniądze. To są drobiazgi, a w tym momencie może się formuje najprawdziwsze twoje życie. Moi drodzy, błogosławieństwo to jest życzenie komuś dobra. W ostatnim czasie tyle, tylekroć es em esami, jakimś tam lajkowaniem, czego to się nie, nie robi w internecie, przy łamaniu się chlebem w wieczór wigilijny, dzisiaj także życzyliśmy sobie tyle dobra, że nie da się tego pomieścić. Jest to wielkie antidotum na przekleństwo. To jest na życzenie zła. Zło życzenie. Moi drodzy, błogosławieństwo niesie ze sobą siłę ogromną, uzdrawiającą, oczyszczającą, umacniającą. To jest błogosławieństwo Boga samego, które przechodzi przez ciebie. Tak Bóg chce, żebyśmy to czynili, żebyśmy posługiwali się tym dobrem, które w nas jest położone Jego mocą stwórczą. Potrzeba korzystać, moi drodzy, z błogosławieństwa. Ten rozpoczynający się rok jest dla nas taką pomocą, żebyśmy błogosławili jak najczęściej. Błogosławieństwo, moi drodzy, jednak nie chroni automatycznie od nieszczęść w tym naszym pojęciu, że nie będę chory, nie będę, nie umrę w końcu. Nie ma tak. Ale błogosławieństwo daje mi łaskę nie tylko przejść zwycięsko przez takie wypróbowania, nie tylko zwycięsko nieść krzyż, ale żeby wziąć z tych cierpień, oczyszczeń, z tego, z tych, jeszcze raz powiem w cudzysłowie, nieszczęść, dobro, które chce Bóg wyprowadzić z nas. Młody chłopak u nas z miasta, który się wychowuje w ultrakatolickiej rodzinie, tata wszystkie swoje dzieci dzisiejszego dnia błogosławi. Tym właśnie błogosławieństwem Aarona po kolei. I ten młody chłopak, trzynaście albo czternaście lat, już się taki stał duży, to powiedział, ja nie chcę. Ja nie chcę błogosławieństwa, ja sobie dam sam radę. Ja w ogóle w to nie wierzę.
Tata, bardzo mądry, jak nie chcesz, to ja nie dam. Cały rok był zmarnowany. Na następny rok ten młody chłopak, mądry już, przybiegł do taty, pierwszy prosi o błogosławieństwo. Tata mu oczywiście z radością daje. I wiecie, jaki był ten rok? Taki sam albo jeszcze gorszy niż ten poprzedni. Tak zewnętrznie. Bo ten młody chłopak z tym błogosławieństwem ojcowskim tak wspaniale wygrywał te wszystkie batalie, gdy wszystko się rozwalało, roz, no, w perzynę było rozsypane. On z podniesioną głową wszystko to niósł. Z zewnątrz to było właśnie zmarnowany jeszcze jeden rok, a on wewnętrznie był tak blisko Boga jak nigdy wcześniej. Moi drodzy, jednym z głównych zadań Kościoła Świętego jest właśnie wypraszanie błogosławieństwa. Błogosławieństwo Bożego nad ludem, nad konkretnymi osobami, a także nad miejscami. W tym czasie nasze mieszkania, często naznaczone bólem grzechu, czy nawet złorzeczenia, tyle różnych, różnych osób do nas przychodzi z takimi różnymi intencjami, że aż w głowie się to nie mieści, potrzebują oczyszczenia, potrzebują błogosławieństwa. I właściwie to jest najważniejsza sprawa, która jest związana z kolędą. Żeby kapłan, proboszcz, który teraz u mnie siedzi za, za plecami, żeby mógł wejść do twojego domu i przynieść to błogosławieństwo. Nawet gdy mu się nie chce. To ma obowiązek. Może i robi to sam osobiście, duża parafia, więc żeby wejść do wszystkich domów, ma współpracowników. To są wikariusze też postawieni przez Kościół Święty. Mało, więc zaprasza jeszcze innych i jest on obecny w tych kapłanach, którzy przychodzą i błogosławi. Przede wszystkim błogosławi dom, oczyszczając go od wszelkiego, co jest złe. Kilka dni temu miałem taką prośbę od jednej z sióstr zakonnych, która opowiada o swojej rodzinie, a w niej coś niedobrego się dzieje. W tym domu tylko wszyscy przychodzą do domu, jest kłótnia, jest nienawiść, wychodzą z domu, jakby wszystko się staje, ustawia na swoich miejscach. Wracają do domu, tam sobie uświadomili, wchodzą do domu, znowu się kłócą. Na polu się nie kłócą, w domu się kłócą.
W domu są rękoczyny. Kilka lat wcześniej tam było zabójstwo w tym domu, w tej rodzinie. Co się dzieje? Może jakiegoś egzorcysty, mówi siostra, potrzeba. A proboszcza zapraszałaś? A księży, którzy tutaj są, byli zapraszani, żeby pomodlić się, pobłogosławić ten dom, już z pięć lat nie zapraszają nikogo do domu, nikogo z duchownych, bo po co? Bo kasę biorą, bo koperty zawsze trzeba mieć. Moi drodzy, te stereotypy blokują nas przed, przed błogosławieństwem. Diabeł tutaj wygrywa. Demon się cieszy z tego, że ten dom, to miejsce nie ma styczności z Kościołem Świętym. Niech kolęda nam pomoże także i to zrozumieć, ale przede wszystkim przyjąć to błogosławieństwo, które jest przygotowane dla nas. Na główne momenty życia i sytuacje życiowe przewidziane są w Kościele konkretne formy błogosławieństwa, takie, które już więcej razy się nie będą powtarzać. Czytamy o tym między innymi w Księdze Wyjścia, gdy Izaak błogosławi swoich synów. Dla pierworodnego jest swoje błogosławieństwo i dla drugiego syna jest swoje błogosławieństwo. Nie może być na odwrót. Jest jedno, gdy Ezaw buntuje się, ojcze, nie masz dla mnie, to ja jestem twoim pierworodnym synem, nie masz dla mnie błogosławieństwa. I on mówi, nie mam, bo Jakuba postawiłem wyżej ciebie błogosławieństwem. Nie mogę tego odmienić, nie mogę tego wycofać, nie mogę Boga nazywać kłamcą, że daje błogosławieństwo, a potem zabiera. My też to mamy. Błogosławieństwo kapłana przed, nie kapłana, a kandydata do kapłaństwa przez rodziców daje się tylko raz w życiu. Więcej razy się nie daje, nie cofa się tego błogosławieństwa. Tak naprawdę to błogosławieństwo młodych ludzi na małżeństwo, czy przed małżeństw- zawarciem małżeństwa też powinno być raz. No oczywiście, jeżeli umrze współmałżonek, może być i drugi raz, ale to są jakby wykluczające się sytuacje. Nie może być, że a to drugi związek, trzeci związek, bo tam się nie udało. Jedno błogosławieństwo. Jeden raz błogosławimy dzieci przed spowiedzią pierwszą i pier- przed pierwszą komunią świętą. Nie ma drugi raz. Jest raz. Bo Boża łaska działa.
Taka wielka moc błogosławieństwa, które, popatrzcie, idzie z Kościoła i spoczywa na rodzicach. Większość z nas tutaj zebranych teraz to są rodzice. I nieważne, czy masz siedemdziesiąt lat, czy dwadzieścia lat jesteś rodzicem. Masz taką samą władzę jak proboszcz. W pewnym momencie bez proboszcza nie można, jeżeli on nie wie o tym, nie można pobłogosławić związku małżeńskiego. Będzie nieważne. Przyjechałby biskup z innej diecezji, będzie nieważny związek małżeński, jeżeli proboszcz nie dał na to zgody, jeżeli proboszcz o tym nie wie. Rodzic ma taką władzę błogosławienia swoich dzieci. Swoich dzieci, nie wnuków. Twoje wnuki mają swoich rodziców. To oni mają ich błogosławić. To jest wielka łaska, wielkie Boże działanie. Bóg właśnie w taki sposób to błogosławieństwo przekazuje, bo jest to obrazem łaski zstępującej od Boga, Stwórcy i źródła wszelkiego błogosławieństwa. Tak bardzo potrzeba, by rodzice tym darem się posługiwali, wiedząc, iż jest to absolutnie Boże działanie, nie twoje. Jeżeli to sobie zagarniesz dla siebie i przyswoisz, że o ja pobłogosławiłem syna, to będzie się trzymał. Guzik z pętelką. W tym momencie wszystko zniszczysz. Daj Bogu działać. A Bóg chce, żebyś ty wykonał ten gest, wypowiedział to słowo. Synu, córko, ja cię błogosławię. Oczywiście łaska błogosławieństwa działa, że, że tak powiem, automatycznie. To tak jak w nas są organy, które pracują, yy, czy chcesz, czy nie, tak? A są takie, które, które, może, które możesz powiedzieć stop, nie oddycham. Ale Bogu dzięki nie musisz myśleć o tym, żeby oddychać. Błogosławieństwo możesz powiedzieć nie chcę. Nie chcę błogosławieństwa. I Bóg nie da tego błogosławieństwa, bo szanuje twoją wolę, twoją wolność. Ale gdy tego nie mówisz, to jest dane. Oczywiście na przykład, gdy syn czy córka prosi rodziców o błogosławieństwo, to okazuje swoją pokorę, zależność i wtedy zwielokrotnia się ta łaska tego błogosławieństwa. To jest wielki dar, to wtedy jest przeogromny dar, bo jest też świadomie przyjęty.
Jest także przejawem miłości i szacunku dla Pana Boga, dla Jego słów, dla dekalogu. Bo przecież w dekalogu jest powiedziane: czcij ojca swego i matkę swoją, abyś długo żył i by błogosławił ci Pan Bóg twój. Jak błogosławić? Muszę o tym dzisiaj powiedzieć. Jest pierwszy dzień roku, żebyśmy sobie to przypominali. Po pierwsze, musi być słowo. Jeszcze raz, synu, córko, błogosławię wam. Błogosławię ci. Jeżeli do, dodasz jeszcze do tego twoje dobre życzenie, żebyś znalazł, odkrył wolę Bożą, przyjął ją, wypełnił, super. Abyś się jej nie bał, wspaniale. A jeszcze powiesz, żebyś był dobrym ojcem właśnie dla tej kobiety, z którą się teraz będziesz związywał. Żebyś był dobrym ojcem, żebyś profesjonalnie wykonywał swoje obowiązki, żebyś, żebyś zdał egzamin. To jest, to jest to, czego oczekuję. To jest to, na co, na co czeka sam Bóg w twoim wykonaniu. Słowo. Oczywiście dzisiaj słyszeliśmy, że nadano dziecięciu imię Jezus. W imię Jezusa Chrystusa. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Wspaniale. Dobrym będzie tak, także właśnie ten znak krzyża. Czy mały, który się ciągle robimy sobie ćwiczenie na, na Eucharystii. Przed czytaniem Ewangelii, tym dużym palcem kreślimy znak na czole, żebyśmy w sytuacji, gdy nas poproszą, byśmy byli chrzestnymi rodzicami, żebyśmy też się umieli tym posługiwać. To bardzo dobrze. Ale jeżeli nakreślisz znak krzyża nad swoim dzieckiem, maleńkim w kołysce, w beciku, w pampersach czy bez, to będzie ten znak łaski. Jak często, niektórzy pytają, mamy błogosławić? Jak tylko się da. Ile razy sobie o tym przypomnisz? No choćby dzień, codzienny, żeby to błogosławieństwo w twoim wykonaniu, jako ojca, jako rodzica, jako mamy, żeby ono było dane dzieciom. Nie okradajmy tych, których kochamy, tylko dawajmy to, co u nas jest, czego macie potąd, a czym się nie posługujemy. Nawet gdy dziecko, czy ty, czy współmałżonek jest poza domem, jesteście na dużym, dużej odległości od siebie wzajemnie, błogosław także. Nie zapomnij o tym. Jest jako oczyszczenie tych, tych relacji między wami. Błogosławieństwo też jest przez Boga dane. Po prostu błogosławmy.
Błogosławmy jak można więcej. Na błogosławieństwo, jak żeśmy powiedzieli, można być zamkniętym, świadomie, właśnie, świadomie. Niech nas ręka boska broni, żebyśmy nie chcieli przyjmować tego błogosławieństwa. Szczególnie błogosławieństwa rodziców, błogosławieństwa kapłańskiego. Prośmy o to. Na dzisiejszej Eucharystii aż trzykrotnie będzie wypowiadane to błogosławieństwo, które żeśmy z pierwszego czytania dzisiaj słyszeli. Z Księgi Liczb. Teraz jeszcze przeczytamy i na koniec mszy świętej. Na początku tego roku to Maryja stoi przed nami jako ta, która błogosławi i wyprasza błogosławieństwo dla świata, dla Kościoła Świętego, dla każdego ze swoich dzieci. Jako matka ma do tego prawo. Ona ma do tego prawo, a przez doskonałą miłość jest też zobowiązana, by tak, by tak czynić. Naśladujmy więc ją i tak jak ona, po prostu błogosławmy. Niech Pan Ci błogosławi. Niech Cię strzeże, niech opromieni swoje oblicze nad Tobą, niech Cię obdarzy swą łaską, niech zwróci ku Tobie swoje oblicze i niech Cię obdarzy pokojem. Amen.